Tutaj nic nie czuć.
A więc idąc, będziemy go w tym momencie używać. Mam nadzieję, że znajdziemy miejsce, w którym dochodzi do tych silnych zakłóceń. Potencjalnie mamy tutaj wyznaczoną ścieżkę, którą w tym momencie podążamy. No i wchodzimy w miejsce poszukiwań. O, coś się dzieje.
A, chyba coś mam.
O, dobrze, fajnie.
Sygnał robi się mocniejszy.
Widzę, że Yennefer znalazła kogoś do łażenia z pikającą różdżką.
No, pewnie, że znalazła.
O, ciepło, gorąco.
To żeby to była uma nasza?
Możemy porozmawiać? Szukam Ciri. Popielate włosy, blizna na policzku. Widziałeś ją? Jak mogę ci pomóc? Myślisz, że uniwersalia istnieją jako istota konkretnych rzeczy, czy są tylko wytworem umysłu? Hmm, też tak myślę. Bywaj.
Czyli niczego się nie dowiedzieliśmy, a sygnał jest naprawdę bardzo silny.
O, ciepło, gorąco.
Czyli
Tak? W czym rzecz?
Vesemira mamy. Dobra.
Na razie.
Na razie nic. Szukamy nadal sygnału.
O, ciepło, gorąco.
O, słabnie. Czyli co? Musimy przeszukać te skrzynie wszystkie.
Spójrz w ogień. A teraz tu. Zachowanie źrenicy w normie.
Tu raczej nic nie będzie.
O, ciepło.